Potrzebujemy poznania Boga. I czym jest to poznanie Boga? Patrz w ogóle, zobacz. Ja nie jestem jakimś, że wiesz, tutaj reklamuję, że ja czytam słowo, tylko nawet zobacz, jaka chwała Boża już na tym słowie jest. Ja ją widzę. Widzę, dlaczego ją widzę? Bo duchem widzę. Akurat teraz z łaski widzę duchem. Nawet tego nie planowałem powiedzieć, ale chodzi o to, że tutaj w tej, w tej księdze jest zawarta prawda o mnie i tylko tutaj w tej księdze jest zawarta tylko o mnie prawda. Tylko. Ostatnio dostałem jakieś pismo, wiesz, ostatnio dzisiaj. <coughs> Z sądu. I tam pisze takie coś. Stawiennictwo, no tam i, i najbardziej wyszczególnione litery, stawiennictwo obowiązkowe i znak wykrzyknika, wiesz. I to pismo, wiesz, było taką, znaczy nie, nie dla mnie, no teraz nie dla mnie już. Ale to pismo mówi jedno, bój się, bój się, bo jak się nie zjawisz, to o. I taki diabeł jest, wiesz, diabeł straszy, diabeł chce, żebyś miał troski. Natomiast my, ludzie, którzy żyjemy w Królestwie Boga, my w ogóle żyjemy z innej perspektywy. I to jest tak naprawdę yy, zmiana, to jest owoc dla mnie zmiany myślenia. To jest głębsza perspektywa po prostu patrzenia na rzeczywistość. To nie jest, że ja cały czas coś moje myślę, o tak, teraz tu, teraz tam, teraz tam i ja już zmieniłem myślenie po ludzku. Nie, to jest, to się dzieje w duchu. Ja mam głębszą perspektywę, rozumiesz, na patrzenie na różne rzeczy, rozumiesz? One mnie nie dotykają, rozumiesz? Ja wiem, że to pismo jak przyszło do mnie, tak, to ja tylko jedno wiem, że ja tam mam być, żeby się objawiła chwała. I, i, i im większe mam trudności przychodzą do mnie, tak, które kiedyś mnie opresjonowały, to ja wiem, że teraz już mam perspektywę taką, że ja wiem, że Bóg jest doskonały i nie ma przypadku w żadnej rzeczy, która mnie spotyka z Bogiem. Czy ona jest według mnie dobra, może to, że tym powiem, czy według mnie jest zła, to ja wiem, że tam Bóg objawi swoją chwałę Bożą, bo On mnie gdzieś coś, on, on mnie gdzieś, On mnie chce gdzieś prowadzić, w jakieś korytarze. Wiecie, bo my, <coughs> on może mnie chce postawić przed sądem jakimś, przed jakimś kuratorstwem, przed jakimś... Wiecie, tak jak prowadził apostoła Pawła, on go prowadził w swojej mądrości, Tak? Boże? I on go, i, i on go tak prowadził, tak jak Bóg chciał, bo jakby apostoł Paweł sam chciał w swojej gorliwości się prowadzić, tak? To on by się zaprowadził w bardzo złe miejsca. I tak naprawdę on by się doprowadził do stanu frustracji swojego serca, bo w nim było pragnienie poznania Boga, tak? Ale wiesz, Biblia wiele razy to, o tym mówi, to jest pierwsze przykazanie, mamy słuchać głosu Pana. Co Bóg chce, żebym ja zrobił dzisiaj. Rozumiesz? I podążanie za głosem Pana, wiecie, dla mnie, jakby to powiedzieć, <coughs> tak bardzo bezwzględnie. Jakbym miał dzieci, jakbym miał żonę, jakbym miał pracę, jakbym miał bardzo ważne rzeczy, no nie wiem, jak to nazwać. Jakby, nie wiem, o może tak, nawet jakby, powiem tak, prosto. Jakby dziecko, to jest tylko przykład. Jakby dziecko koło mnie umierało, moje na przykład, tak? Ale Duch Święty mówi do mnie, że mam teraz słuchać głosu Pana, tak? A on umiera, tak? To ja, to jest mój priorytet, ja, ja mam to wbite coraz bardziej od sześciu lat. Ja, ja, mnie nie interesuje nic, ja muszę usłyszeć głos Pana, wyraźnie. Co? Bo jak ja nie słyszę głosu Pana, to jestem już, wszystkie inne ja mam już pozałatwiane. A później mamy takie chrześcijaństwo, że ho, ho, szarabaszacha, modlitwy, posty, wszystko, a głosu Pana nie słyszymy. I z ciała robimy rzeczy, z ego odbieramy sobie chwałę, nawet nie wiemy, diabeł już tam już kozy znowu dubie i w nas rzuca, tak? Musimy uważnie słuchać. Co jest uważnie? Uważnie, rozumiesz? Wszystko na bok, sorry, ale Bóg o tym mówi, On jest Bogiem zazdrosnym, tak? I On powiedział, że on, on zadba o to dziecko, on zadba o wszystko, ale ja mam słuchać całym sercem Jego. A On o wszystko zadba, tak? To jest Bóg, którego ja przynajmniej znam. Ja takiego Boga znam. <clears throat> Kiedy ja <clears throat> wsłuchuję się w Jego głos, to ja, ja jestem posłuszny. Ja oczywiście robię to niedoskonale, ale ja idę tam całym sobą i ja muszę usłyszeć głos Pana. Muszę. I On mi prowadzi od sześciu lat. I każdego wierzy, że prowadzi głos Pana, bo to jest najważniejsze i to nie jest proste. Jakby to było proste, to by się Jezus nie modlił, Jezus nie, nie był przygotowany tyle czasu i tak dalej. I to jest przykazanie. Słuchaj Izraelu, słuchaj głosu Pana. I apostoł Paweł, mówię, był wprowadzony w korytarze takie, jak Bóg chciał. Apostoł Paweł w życiu nie, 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 nie wiedział, jak on będzie używany przez Boga. W życiu on tego nie wiedział, że ja tak strzelam, ale on pewnie jak się... Wiecie, jak, jak Bóg go oślepił w ogóle, nie? To myślę, że to było, jest to, kiedyś sobie nad tym myślałem i Nie widzieć i nie słyszeć i nie jeść trzy dni, to jeszcze wiesz, to się da wytrwać, jak wiesz, że do dzisiaj jest, czyli w poniedziałek odzyskam, tak? Wzrok, apetyt i słuch, tak? Ale apostoł Paweł nie wiedział o tym. On po prostu miał spotkanie ze zmartwychwstałym Jezusem i on nie wiedział, czy w ogóle, co z nim będzie i czy w ogóle to odzyska to zdrowie, co się stało. Tam po prostu Bóg zaczął go <clears throat> w potężny sposób skruszyć. Tam był po prostu potężny cios skruszenia. No, ja to pisałem, na, na tyle, ile jesteśmy skruszeni przez Boga, prawdziwie, na tyle jesteśmy pokorni, reszta to jest fikcja. Dla mnie to jest fikcja. Tylko Panie, krusz mnie. Bo my sobie możemy myśleć, że jesteśmy pyszni, pokorni, to w ogóle to jest bez sensu. Panie, krusz mnie, na tyle, ile Bóg mnie skruszy, na tyle, na tyle wewnętrzne się uwolni. Watchman Nee o tym pisał. I apostoł Paweł na pewno miał inne, wiecie, pewnie może już po tej akcji miał, już, już, już właśnie miał wszystko już w normie, bo, bo pewnie jakby miał swoje pomysły, ze swoją gorliwością, to mógłby po prostu narobić wiele zamieszania. A Jezus powiedział, kto rozprasza, wiecie, to ze mną nie zbiera, to rozprasza. Więc ja mogę robić dużo szumu, a tak naprawdę rozpraszać, rozumiesz? Tu trzeba nam nie tylko mocy Bożej i mądrości. Krzyż jest mocą i mądrością. Ja o tym sobie mówiłem. Eliasz był przykładem mocy Bożej. Patrz, Salomon to jest przykład mądrości Boga. Dawid według Bożego serca. Mojżesz to jest pasterz ala arcypasterz Jezus. I to są, to są symbole Abraham, ojciec wiary, tak? I, i, i to jest każda cząstka. I później Jezus <clears throat> jako mistrz i w ogóle wiadomo, rozlał to wszystko w nas w Kościele, tak? Święt, rozdarta została zasłona i On dał Ducha Boga, Ducha Wiecznego w nasze serca i rozlał i dary wszystkim tak jak chciał. I w każdym jest jakieś namaszczenie, jakieś cząstki urzędów, darów i tak dalej, tak? Mamy tego poszukiwać z całym sercem i tak dalej. <clears throat> Nie ma dla nas potępienia, strachu. Patrz, w ogóle my w, na, w naszym życiu nie mamy strachu już, rozumiesz? Patrz, w Królestwie Bożym nie ma strachu, nie ma poczucia winy, nie ma trosk, rozumiesz? To należało do człowieka starego, który z, z woli Boga został poddany marności. Ale ta marność dawnego człowieka przeminęła i jedynym grzechem tego człowieka, choć ich tam może było miliony, to był tylko jeden, niewiara, rozumiesz? Bo Bóg tak chciał, niewiara w Jezusa Chrystusa. Ale Bóg, to jest tylko Jego zamysł, nie musimy go rozumieć, On wzbudził wiarę i wyrwał teraz go już do chwały, tak? Czyli na przykład mnie, tak? Już ja żyję dla Jego chwały. Już nie jestem w marności, tylko żyję dla Jego chwały, tak? I jestem błogosławiony. On otacza już, pisałem o tym Są mądre słowa, otacza mnie łaską jak tarczą. Bóg błogosławi mnie, przyklękając przy mnie i nakładając na mnie koronę, rozumiesz? Nieraz po upadku możemy mówić, ojejku, wiecie, co ja zauważam w ogóle? Ja często ze swojego życia mówię i ja to później rozbrajam, ja się modlę do Boga. Dobrze, wiesz, dobrze coś ci idzie, o, to Bóg czuje, że mnie kocha. Coś źle, o kurczę, Bóg mnie chyba już tak coś czujesz. I to, to zdradza, że Dumbledore to mówi, że to polegasz na sobie. Natomiast najlepiej jest, jak jesteś rozbity po jakichś upadkach, a Bóg do ciebie przychodzi w Duchu Świętym, tak? I mówi, dziecko moje, chcę ci umyć nogi, chcę ci usłużyć, zakładam ci koronę na głowie, darzę cię łaską, zmiłowaniem i chwałą wieczną. I to jest moment przemiany, ja już o tym mówiłem. Bo ty widzisz i nie masz na to odpowiedzi. Bóg, Bóg przyklękający przed tobą, wkładający ci koronę w dziecko, jak ja ci mam usłużyć? Rozumiesz? Tak jak On patrzy. Rozumiesz? To jest szaleństwo. Ja teraz tak cytuję człowieka takiego mądrego. To jest szaleństwo Bożej miłości i my musimy ją znać. Bo autorytet tak naprawdę opiera się na tym. Na szaleństwie Bożej miłości do nas. Rozumiesz? Bo, bo my to później mamy głosić. Bo jakby nie poznamy miłości Bożej, której po prostu wykracza poza rozum, poza logikę, rozumiesz? On otacza nas tarczą, razi naszych wrogów, rozumiesz? To jest wbrew naszej samosprawiedliwości, wbrew temu wszystkiemu, co w ogóle nasze zmysły mówią. Ale Bóg mówi, ja Cię miłuję, ja Cię podnoszę, ja Cię wspieram, idź. Ja Cię chronię w ogóle, rozumiesz? Ja rażę przeciwników Twoich. I nie, że teraz, nie, że Ty będziesz się zachował dobrze czy źle. To już jest konstans. Rozumiesz? Jak Jezus mył ludziom nogi, uczniom, to mówi, że jeszcze nie, nie, nie rozumiecie, ale później zrozumiecie. Kiedyś miałem taki moment w życiu i dałem po prostu swojej duszy, swoim sercu Bogu umyć, Jezusowi umyć swoje stopy. I to mnie rozbroiło w ogóle. <clears throat> Po prostu siedzisz i... A, a teraz, to, to dzisiaj to samo sobie przypomniałem, bo, bo już znam Jezusa lepiej. I Król Królów usługujący mi, tak? I widzisz, to jest ten moment. Ja teraz chcę rozbroić każdą psychikę. To jest ten moment, rozumiesz? Z jednej strony widzisz, jakie ziółko jesteś w swojej duszy, ale Król Królów ma do ciebie miłość Chrystusową. I to, tu, to jest miejsce odmiany. Ja zaznaczam. I koronę ci wkłada. I on się chce uczcić, rozumiesz? To jest Jego miłość, której nigdy nie zrozumiemy i ona ma. Ona jest w nas, ona się wylewa i ona ma być prezentowana na innych ludzi. I amen.
I apostoł Paweł mówi, że Bóg go prowadził korytarzami takie, jak on chciał. Dlatego ja wiem, że jakie, jakiekolwiek trudności mnie spotykają, to ja mówię, alleluja, chwała Boża się tam objawi. Gdzieś parę lat temu to bym się na tym fiksował. Ale ja już wiem, że Bóg, tak? On jest wszechwiedzący, wszechmocny. Ja już trochę go lepiej znam i nic nie dzieje się bez Jego zgody. Także ja wiem, że tam mam w tych miejscach być, bo ja tam mam głosić Jego chwałę. My jesteśmy powołani, żeby zwiastować Jego chwałę. Tylko tu zostaliśmy na tej ziemi po to, żeby zwiastować Jego chwałę, czyli Jego sprawiedliwość. Jego sprawiedliwość jest Jego chwałą. Powiem wam, że w ogóle Bóg robi też tak, że czasami nie będziesz miał Bożej obecności i się będziesz dziwił dlaczego, ale dzieci tak mają, widzisz. Dzieci, one chcą, żeby, wiesz, tata, bądź ze mną, chcę czuć, żebyś był Boża obecność. Ale jak Bóg chce, żebyś dojrzewał, a chce, to będzie ci, nie będzie towarzyszyła ci obecność Boża. Rozumiesz? Bo On chce, żebyś był dojrzały, żebyś, żebyś żył z wiary. Syn nie potrzebuje obecności rodzica już cały czas. Obecności mówię, odczuć, odczuć, odczuć. Bo Bóg jest z tobą cały czas. On mówi tak, ja jestem przy twoim boku prawym. Ja, wiesz, wiesz kto jest ze mną? Ten, który dotyka ziemię paluszkiem swoim i ta ziemia topnieje i się kołysze. Ten, przy którym na baczność staje niebo i ziemia. Rozumiesz? Ten, który podnosi wzrok. I ja to wiem. Ja już to wiem. I drżą narody. To jest Bóg i On jest Ojcem moim. Rozumiesz? I On przychodzi do mnie i zakłada mi koronę. Rozumiesz? I dziecko, jak mogę Ci usłużyć? Jak mogę Ci usłużyć, bo Cię umiłowałem. Byłeś wcześniej poddany marności, ale teraz Cię umiłowałem. Wykupiłem Cię z łaski. Zobacz szaleństwo mojej miłości. Rozumiesz? Więc yy, ja, wiesz, wiesz, jaka jest moja reakcja? Karpia strzelam. Rozumiesz? Karpia strzelam. Nie bój się, ja rażę przeciwników twoich. Ja chcę Ci błogosławić. Co więcej, tym, jak ty to przyjmiesz to, rozumiesz? Po tym karpiu, to to uczci Boga, bo dla Boga jest rozkoszą to i my tego nie zrozumiemy, kochani. Rozkoszą dla Boga jest to, że ty przyjmujesz ten dar. Dziecko, jak mogę Ci usłużyć? Jak mogę Ci błogosławić? To jest dla mnie, uszczęśliwia to moje serce Ojca, żeby Ci błogosławić. A to myślę, ale Panie, i, i w ogóle jest Panie, w ogóle to Panie jest synem. Tato, Ojcze, ty nie wiesz, co ja zrobiłem przecież tu. Ojciec mówi, dziecko, chodź, umiłowałem Cię, rozumiesz? Ja zmazałem Twoje winy. Nie widzisz mojej szaleńczej miłości do Ciebie? I widzisz, i to jest ten moment przemiany.
Tutaj jest od odbicie w ogóle. Duch do ducha, bo widzimy wtedy prawdziwy obraz Boga, a nie jakiś wymyślony, bzdurny, u którego trzeba prosić na chama o coś, tylko Boga, który szaleńczo kocha. Rozumiesz? Bo wiesz, to jest, to sobie możesz pomyśleć, bo dał Jezusa Chrystusa. Dlatego tak ważni jesteśmy dla Niego. Rozumiesz? Ale nie w pysze, tylko w miłości. Szaleńczo nas kocha. I ja ci powiem więcej. Bóg cały czas zabiega o ciebie. Tylko pytanie, czy to widzisz. Rozumiesz? Oczywiście Bóg wychowuje. Halleluja. Tylko że jak ty nie widzisz, jak Bóg cię miłuje, to, to wychowanie u ciebie zamieni się w Panie, co mam dla ciebie uczynić? Będziesz takim, wiesz, będziesz, jakby to nazwać, no nie będziesz chodzić w miłości. Yy, w końcu to się skończy frustracją, bo cymbałem brzmiącym będziesz, bo nie, bo nie poznasz miłości Boga. Więc pierw szaleńcza miłość Boga. Ta zgacha w ogóle, tak? <laughs> Że nie jak ja się zachowuję, nie co ja zrobiłem, nie co ja jutro zrobię, nie co ja myślę, tylko to jak Bóg obdarzył mnie chwałą na wieki wieków. Alleluja. I to jest, i to jest jedno amen, ale drugie amen jest to, że Bóg naprawdę chce, żeby jak najwięcej ludzi, rozumiesz, doświadczyło tego, co ty, tak? Więc mamy głosić Ewangelię. I Bogu na tym zależy i Bóg patrzy na to, naprawdę. Ja wierzę, że On patrzy, czy twoje serce chce, że nie tylko dla ciebie, tylko dla innych, tak? Miłość daje. Dlatego apostoła Pawła poprowadził tam, gdzie on chciał, tymi korytarzami, tak? I my musimy mieć, patrz, Eliasz był mocą, ale Eliasz dostał posiłek i poszedł z mocy i patrz, wylądował w grocie. Słuchajcie, ja nie wiem, wiesz, ja nie naruszam żadnego słowa Bożego, nic. Ja wierzę w Słowo Boże. <clears throat> Tylko wyciągam sobie swoje wnioski, ale to są tylko moje wnioski. Ja się chcę uczyć, że Duch Święty pokazał, że jest ważna też mądrość Boża. Jeśli się opieramy tylko na mocy, to możemy wystrzelić, latać gdzieś, ale nie znać kierunku. Ale mądrość Boża, rozumiesz? Nadaje nam kierunek. Jezus na pewno chodził w mądrości Bożej. Jezus w ogóle spinał wszystko w ogóle w sobie. Więc potrzebna nam mądrość Boża, która nam nada kierunek, tak? Nieraz trzeba odstąpić, nieraz w tą stronę. Spokój, a nie pośpiech. Pośpiech ma świat. Nie mamy się gdzieś spieszyć. Pośpiech jest straszny. No i tyle chciałem powiedzieć. Że no Musisz mieć takie coś. Naprawdę. I to, yy, to ty musisz o to zadbać, bo Bóg, o to, o, Bóg jest przy tobie, tylko ty musisz zadbać o to, żeby wejść do swojej istepki, tak? I z niej najlepiej nie wychodzić i tam uczyć się słuchać głosu Boga, bo głos Boga jest najważniejszy. Głos Ducha Świętego do ciebie. On będzie ci objawiał Pismo i On przede wszystkim też będzie cię prowadził. Ostatnio miałem tak, że gdzieś po ludzku wydawało się, że mam jechać, mam pomóc, ale Duch Święty mówi wyraźnie nie. I to w słowie w Dziejach Apostolskich jest. Duch Święty nam zabronił głosić słowo. Tam nam zabronił wejść. Tam nas pokierował. Czasem my i Duch Święty jest napisane, tak? Więc jest współpraca z Duchem Świętym, tak? No. Powiem wam na koniec, że miałem sen. Po prostu zgasił mnie ten sen, nie rozumiem go w ogóle. Ale po prostu w nim było takie potężne objawienie, którego ja nie mogę zrozumieć. To znaczy, nic, nikt by chyba tego nie mógł zrozumieć, bo tego się nie da zrozumieć, ale tylko tyle zrozumiałem, że Jezus wziął całą ciemność na krzyż, byśmy my żyli w świetle, tak? I wiecie, i my jesteśmy światłością świata. My mamy zmieniać umysł, my mamy iść za Jezusem, my mamy strzec Jego przykazań w sercu, mamy mówić to, co Jego nauka, Jezusa nauka, bo Jezus jest życiem i zmartwychwstaniem i tu nie ma różnicy, czy nowe, czy stare przymierze. To są Jego słowa duchem i życiem, zawsze, od zawsze na zawsze. I mamy iść, ale On przyszedł jako światło, bo na, na ziemi była ciemność i, i nastąpiła potężna wymiana ciemność na światłość. Jezus przyjął całą ciemność na krzyżu, żebyśmy my byli obdarowani i jesteśmy, jestem już obdarowany całą światłością. I teraz pytanie, czy ja o tym wiem. Rozumiecie? Ja dostałem całą światłość. I do tego poznałem Ojca, tak? Bo jeden jestem Ojcem, który chce mnie umiłować, nałożyć mi koronę i mój syn umiłowany. I wpaść, tak? Syn marnotrawny, tak? On raduje, on pierwszy wybiega i mój synu, tak? I to tam doznajemy to, co nazywamy miłością Bożą. Nie uczuciem, tylko widzimy rzeczywiście w duchu i sercem, jak Bóg nas umiłował, bo ja tak strzelam, ale Bóg jest po prostu niesamowitą <laughs> osobą i On wszystko prowadzi i piszę w Izajasza dzisiaj, Izajasza wertowałem, wiecie, wszyscy, piszę tak, że wszyscy będą, będą widzieć, że jesteśmy błogosławieni od Pana. Wszyscy, rozumiesz? Czyli ja w to wierzę, czyli każdy człowiek za niedługo będzie widział, że jestem od Pana i że jestem błogosławiony przez Niego. I przez to uwierzy. Bo ja wierzę, że przez to uwierzy, bo Bóg ma różne sposoby, tak? I Bóg zawsze sobie odbiera w tym chwałę. Żadnej zasługi człowieka, w tym się nie miałem w ogóle żadnej zasługi człowieka. My jesteśmy miastem, które nie da się ukryć. To jest coś takiego jakby... To jest paluszek, tak? I nie mogę go... On jest paluszkiem, rozumiesz? I patrz, on jest na tej, na, i to jest miasto, rozumiesz?
Ciemność jest tu, a my jesteśmy już tu. Rozumiesz, wyniesieni, nastąpiła wielka zamiana i napełni całą światłością świata. Jezus jak przyszedł, to mówił, ja jestem światłością świata, a cały świat jest w ciemności. Wszyscy jesteście w ciemności. Idźcie za mną, będziecie mieć światło życia. Tak? Bo już nie chcę wracać do tego ogrodu Eden, jak to się stało, ale światłość prawdziwa przyszła na świat, bo była ciemność, rozumiesz? Chaos w ogóle ciemność. Jezus dokonał wymiany, rozumiesz? I zamieszkał w naszych sercach cała światłość i wszystko. Tak? Plus to, co mówiłem. Boża miłość Ojca do nas, tak? Na nowo połączenie jedno, tak? I po to mamy to rozumieć, żebyśmy byli jedno w Kościele i abyśmy szli i głosili Ewangelię. I indywidualnie mówię, słuchali głosu Pana, czyli nie robili rzeczy z ciała. Tylko wiedzieli, że i tutaj będzie ci Duch Święty już mówił. Ktoś ci będzie mówił, ale nie, nie, musisz na pewno zrobić to i to i to, a ty będziesz już wiedział. Nie, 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 już będziesz wiedział, rozumiesz? Nie, nie, ja już wiem, bo ja już znam głos Pana. Głos Pana mówi, że ja mam zrobić to, to i że mam teraz odczekać i mam iść pójść tam. I taki był Jezus. Słyszał głos Ojca cały czas.